Idziesz do nas? Czy nie? Będziesz na nasz odcinek, czy nie?
Chcesz być w telewizji, Ilia?
Czy nie? No proszę, siad.
To siadaj. Siadasz? Witamy po raz kolejny.
Hello.
Tym razem, tym razem nie w kuchni.
Nie w kuchni, jesteśmy w ogrodzie, jest słońce.
Wspaniały dzień.
A.
Wspaniały dzień, wspaniała część, pora roku, więc stwierdziliśmy, że możemy pogadać sobie o różnych e, systemach detoksyfikacyjnych i procedurach, które można zrobić, niekoniecznie będąc w kuchni albo niekoniecznie jedząc.
O. Mhm. No tak, i jaki wspaniały dzień jak dzisiaj. Dużo leci, jak się mówi pollen?
Pyłki.
Piłki.
Pyłki.
Piłki. I dla mnie to jest trudno, bo ja zawsze mam coś tutaj, coś jak zaczynam kichać i po prostu mam alergię. Także może pierwsza część neti pot będzie ważna dla ludzi, którzy mają alergię, którzy chcą czyścić e, ciała, nosa.
Mhm, mhm. Nos, zatoki, górne drogi oddechowe.
Tutaj.
A wszędzie, gdzie ten, gdzie ten pyłek mógłby, mógłby być problemem. A jedną z metod właśnie fizyczne, fizyczne wypłukiwanie i czyszczenie tych miejsc a, może być, może być wielkim, a, bardzo skuteczne i skuteczne, efektyw.
Co to znaczy skuteczne? Aha, no właśnie.
My używamy takich naczynek, to się nazywa po angielsku neti pot. Właściwie net, neti to prawdopodobnie jest z, gdzieś ze sanskrytu, a pot, czyli naczynko.
Netki. O. Mhm.
Te nasze to są, Dawina ma taki podróżny plastikowy. Mieliśmy wiele porcelanowych, mieliśmy wiele porcelanowych, ale po, po, połamały się nam, popękały.
B P A Fre.
Ja mam taki z tworzywa ponoć biodegradacyjnego, też nie, nie, nie ulegający destrukcji.
O, myślałam, co ty robisz?
Można go, już mi spadł wiele razy, można go, nie rozbija się.
Tak?
Nie, nie rozbija się.
Będziemy kombinować tutaj w ogrodzie.
Co, co można zrobić? To, to ja, ja pokażę, może ty gadaj.
Ja gadam?
Mhm.
Dobrze, o czym gadam?
No, tym, co ci to pomaga.
Aha.
Co ci to robi.
Ja, ja codziennie robię neti pot.
I codziennie dwa razy, e, w rano i wieczorem. I spytałam od początku, czy to, czy to nie jest za dużo, bo to też może być. Ale Irek mi powiedział, że to chodzi o to, że nie ma tutaj um, przyjemnej bakteria.
Przyjazne.
Przy, <laughs> przyjaznej bakteria.
Przyjemne też.
Też?
Przyjemne, przyjazne być.
Może być?
No, <laughs> przyjazne ci zrobią przyjemnie, a nie, nieprzyjazne ci zrobią nieprzyjemnie.
Okej. No tak. Także możesz robić e, dwa razy dziennie na przykład, jak ja...
Więcej, częściej nawet.
Tak?
Myślę, że tak.
I, i w starym czasem, dawno, dawno temu, to było bardzo ważny sposób, żeby przed medytacją, po medytacji, na yoga, czyścić nosa, ale też neti pot i to ci, jak się mówi, bliżenie do, um, do Boga.
Zbliżenie do Boga. Czy, czyste ciało zbliża, czyste ciało to jest ciało bliższe Bogu, czyli zbliża cię do Boga.
Mhm, mhm, mhm.
I każdy by chciał być blisko Boga, ale nie każdy wie jak.
Tak. Ale bardzo ładnie mówi. Tak.
A więc wyczyśćcie sobie, wysmarkajcie się porządnie i <laughs> zbliżycie się.
Mhm. Chodzisz do kościoła i później możesz wracać i czyścić nosa i Bóg ci kocha.
Aha.
Naprawdę?
Każdy chyba, kto pracuje poza tym głosem i pracuje tutaj, gdzie ważna jest ta część, żeby była otwarta, a będzie kochał, będzie kochał ten system.
Mhm. No, dla piosenkarka, aktor, aktorami to też ważne dla nas, bo wszystko będzie tutaj później. Jak pracuję w głos, ja czuję tego, czuję <clears throat> jak mam <clears throat> za dużo i to mi pomaga.
Mhm. W okresach, w okresach e, częstych przeziębień, w okresach, kiedy panują jakieś epidemie wirusów, bakterii i tak dalej, w, w okresach, kiedy ludzie się przeziębiają, albo w okresach tak jak teraz, alergie, to jest wspaniały pomysł, można to robić często, nie, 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 nie można tego przedawkować.
Mhm.
Tam dałem trochę soli a, i wodę dobrą. Możecie tam, a dlaczego soli? Dlatego, żeby to zbliżyć do fizjologicznego płynu naszego ustrojowego.
I
Dawina czasem płucze innymi herbatkami, zioło, zioła.
mhm, ziołowe, tak. I to ważne, że nie jest tylko po prostu woda z kran, bo czytaliśmy w Stanach, że, że ktoś, pamiętasz tę historię w Kentucky?
Ktoś za, zaraził się jakąś fatalną amebą, która była w kranówie.
Mhm.
Także dobrą wodę, jak najlepszą możecie.
Tak.
To, y, to co pijecie.
Możesz gotować i zostać, tak. Możesz gotować do boiling, jak się mówi boiling?
Mhm. Wygotować.
Wygotować i później, i później możesz siedzieć godzinę i to będzie spokojnie, tak?
Najbardziej leczniczą taką substancją tutaj dla błon śluzowych i dla zatok a, byłby mocz. Ludzki mocz poranny polecam. Także naj, najskuteczniejsza.
Możecie krócić <laughs> te styczek.
Niekoniecznie, to oni sobie zdecydują. I, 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 i uważam, to jest taka substancja właśnie, która gdzieś tam w kącie jest, każdy się E, nikt o tym nie mówi, a okazuje się, że, okazuje się, że ma wspaniałe lecznicze właściwości i jest za darmo i jest zawsze z nami.
Mhm. Mhm. Dla nosa.
Także powiedzmy, że nie mamy dobrej wody albo herbaty, mamy zawsze ze sobą swój własny mocz, który wspaniale nam może posłużyć do przepłukania zatok.
Ja nawet myślałam o tym. Myślałam, czy Irek będzie dzisiaj mówić o mocz, czy nie. I czekałam. I właśnie mówił. Także to znaczy, że on wam ufa. O, no to ładnie. I to boli?
Aha.
I to boli. Powiem ci szczerze, że to nie jest przyjemne, ale później niesamowite czuć. <laughs> To moje, moje stopy, proszę cię.
Ale to woda, proszę cię.
I też boogers. Ja już robiłam dzisiaj rano.
Nie pokażesz? Nie jest to przyjemna ta chwila, ta chwila, kiedy, szczególnie jak tego nie robicie regularnie, ta chwila, kiedy ta woda, ta solanka wchodzi do zatok i zaczyna tam reagować i, i wypłukiwać rzeczy, to jest tak, jak na pewno wielu z was zachłysnęło się kiedyś wodą z oceanu i dostała się wszędzie, do uszu, do oczu.
Tak, będę to zrobić? Tak.
To jest to uczucie, ale później, właśnie teraz wchodzę w ten moment, po, po minucie, po dwóch, a, mam
I tak boli. Tak. Chusteczki ważne, że masz ze sobą. I też to ważne, że nie oddychajcie, bo to nie jest o to chodzi. Musisz zamknąć tej, tej część, że chodzi do, do gardła, bo to ważne, bo jak oddychajcie, to znaczy, że to będzie na, w środku i to nie. Bo nawet z dzieckiem robiliśmy, jak on było bardzo mało, tak i on miał problem tutaj. Nie chodziliśmy do lekarza, robiliśmy e, neti pot i on tak nie lubił, ale Ilia,
Ilia a przez pierwsze kilka miesięcy swojego życia miał neti pot dwa razy dziennie, żeby mu właśnie flegmę ściągnąć i wypłukać e, resztki, resztki tam jakichś śluzów.
tak,
Ułatwiliśmy mu znacznie oddychanie, także spał pięknie i, i oddychał przez nosek.
bardzo ładnie. Także choroby, no tak, i mleko, jak, jak, jak dzieci piją e, normalne krowowe mleko, to też znaczy, że mają ten, ten, ten.
Większość małych dzieci ma z tym problemy.
Także jak twoje dziecko ma ten problem, proszę nie chodź do lekarza, bo po co? Możesz, możesz spróbować. Nie, może, może nie to, bo używaliśmy, jak się mówi, um, e, nie, <laughs> przestań moć.
Mocz. E, no dobrze, co jeszcze?
Co jeszcze? Dobre pytanie, bo mieliśmy neti pot, to bardzo ważne. I teraz chodzimy do drugiej strony ciała, także tutaj możesz, albo też tamtej strony.
I też wodą.
No właśnie, lewatywa, czyli też płukanie wodą, też używanie tej, tej właściwości na wody i naszej planety, czyli grawitacja, która tą wodę ciągnie w dół.
Aha.
Ludzie to już tysiące lat temu wykorzystali i wymyślili albo zaadaptowali system, system płukania jelita grubego, czyli, czyli lewatywa.
Tak. No, to jest tak samo jak nety. Mhm.
I po co?
Dokładnie. I po co? Mi się wydaje, że lewatywa, zawsze słyszę, że o, ja się boję, lewatywa to nie, niewygodne, to coś, coś tam. Słyszałam w głowie.
Niewygodna przede wszystkim tutaj w głowie niewygodna, bo
Tak, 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 bo, bo to jest dziwne pomyślenie, to, to wow, coś, coś tam, pupa, coś tam, ja nie wiem.
mhm.
Ale powiem ci szczerze, to jest twoje przyjaciół tutaj, bo później jesteś inny człowiek.
Tak.
To i to przyjaciółki. Ja cię kocham, ja cię kocham.
My po, gdziekolwiek jeździmy, to zawsze to idzie pierwsze do torby.
Tak.
Pakujemy lew, torbę lewatywową i to
No to pierwsze dla mnie. To czasem zostaje w domu, bo codziennie robię, ale, ale też jest ważne.
często się przydaje. Tak sam, ta sama zasada przeziębienia,
Tak, i, i też powiedz, powiedz, bo są inne, inne różnice między...
bóle głowy, różne lewatywy.
Tak, i powiedz, jaki lewatywa i po co.
Mhm.
I tak?
Róż, no, różnią się, różnią się przede wszystkim tym, co jest, co, co tam, co używacie, czyli jaki płyn.
Mm, aha.
A jest bardzo, może taka naj, najbardziej standardowa, ja myślę, lewatywa to jest głęboka lewatywa, czyli co, po raz kolejny, dobra woda, odrobina soli albo dobra herbata, zioła, nie czarna herbata, bo wtedy byśmy kofeinowy, kofeinowego kopa dostali.
No tak. Mhm. Mhm. To by było inne lewatywa.
Chociaż o tych też za chwilę wspomnimy, to są retencyjne lewatywy, jak macie zioła albo rzeczy, których, których nie można pić albo nie chcecie pić, można je drugą stroną w, do organizmu wprowadzić.
Ale zaczynamy w głęboki.
Głęboka, lewatywa głęboka, dwa litry. Te torby w większości przypadków to są dwulitrowe, pojemność ich jest dwa litry, czyli tyle mniej więcej, ile średni taki, e, średnia objętość jelita grubego wynosi.
W całości. Mhm. Mhm.
Wypełnia się taką lewatywę.
Mhm. Blum, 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 blum.
E, ta akurat, ta moja jest połączona, e, tutaj jak już ją wypełnię, zatykam to.
Pełny, pełny, pełny. Wyobraź sobie, że jest woda w środku.
Dwa litry wody, wieszam to, wieszam to w łazience na wysokości metra, metra i pół. I tutaj mam taki zaworek, który się zamyka i, i odcinek tej lewatywy, prost, prosta, sztywna plastikowa część, na którą, na którą dajemy
Ważne.
Mhm.
e, którą lubrykujemy, czyli w naszym wypadku to jest kokosowy olej, tak żeby łatwo weszła.
Mhm. Weszłam. I wszyscy wiedzą, co to znaczy. A możesz pokazać, jak chcesz.
Pokażę, pokażę. Czyli, czyli, nie, ja pokażę.
Żartowałam. Tak?
<laughs> Pokażę.
Proszę bardzo, ja, ja już widziałam kilka razy w życiu, także...
To wisi, to wisi, daję sobie ręcznik na, na podłogę w łazience.
O, ekstra, ale mamy dzisiaj. <laughs>
Czyli to musi wisieć tak, żeby trochę było ciśnienia w tym, czyli grawitacyjnie woda tutaj dochodzi do tego miejsca.
Woda.
Możecie jeszcze spuścić trochę powietrza, może się zebrać czasem w tym wężyku, także spuszczam to powietrze na cztery łapy.
I lepiej, że nie ma... Tak, i nie ma takiej, że, że to zrobi. Chcesz, że to jest dokładnie w ten sposób.
Tak, mniej więcej tak. W prawą rękę ja na cztery łapy, na cztery łapy wprowadzam ten...
O matko. Ja nawet nie wierzę, mój mąż teraz. To jest niesamowite, dobrze.
Czemu nie pokazać? Bo to jest, takiego tutorialu nie ma na internecie, także ludzie muszą wiedzieć, jak to się robi.
Tak, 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 proszę bardzo.
To wprowadzamy do, do odbytu.
Ja, ja ci pomogę. Ja to robię.
Nie, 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 ty nie musisz aż tak dokładnie. I mam, i mam tutaj dwa palce na tym zaworku i popuszczam sobie, otwieram go i cały czas jestem w tej pozycji. I zamykam i czuję, jak, jak wygodnie, czy, czy jest tam miejsce. Jak mi jest niewygodnie, to, to zamykam zawór i chwilę czekam z tym.
Mhm.
I ona, ta woda sobie przejdzie e, dalej, wtedy wpuszczę trochę więcej, znowu zamykam trochę więcej i tak, tak aż, aż dopełnię, aż, aż wyleję całe dwa litry z tej, z tej torby, wleję w siebie, e, zostaję w tej pozycji, masuję się w, w lewą stronę, czyli odwrotnie, e, nie, w, nie w, tak jak wskazówki zegara, tylko w odwrotną stronę, masuję od lewego biodra w górę, e, okrężnymi ruchami, masuję, wmasowuję tą wodę.
Mhm. Mhm.
Jeśli by wam nie weszła całe dwa litry na raz, to możecie usiąść na toalecie, wypróżnić się i znowu włożyć to i wpuścić resztę.
Ale jesteś dzielny. Mój mąż widzi. Nie wstyd nic, to bardzo dobrze.
To jest ważna rzecz.
I no bardzo ważne, ja zgadzam się. Także to jest malutki przykład, że jak możesz robić w domu.
Czy?
Mi się bardzo podoba. I jak chcesz, możesz mieć twoją żonę, żeby trzymać, jak, jak ja to zrobiłam. To nawet przyjemne, możecie razem to zrobić.
Nie, ja bym powiedział, że to jest rzecz e, sama dla, dla ciebie, e, sam albo sama, zamknij się w łazience, bo to jest twój czas oczyszczania.
Sami. Tak. Mhm.
E, bardzo efektywny, wypłukuje się, zobaczycie, co się wypłukuje. Z jelita grubego się wypłukują nieczystości, e, nawet skamieniałości, nawet pasożyty czasem.
Mhm, mhm. I my, myślę, myślę, że ważne, że powiemy, um, bo zawsze Irek mówi, że jest, jest lepiej jak dzień wcześniej, e, także cały dzień, jak będziesz wieczorem to zrobić, ten lewatywa, lepiej, że nie jesz cały dzień.
Różne rzeczy.
Możesz płynne rzeczy, wodę pić i spokojnie, bez e, takiego ciężkiego jedzenia. Może płynne rzeczy, to będzie najlepiej dla ciebie, bo jak jesz jakiś Kotlet schabowy i później zrobić lewatywa, to, to jest to jest trudno i to będzie ci bolić bardzo.
Mhm.
Także lepiej masz puste tutaj, żeby możesz czyścić jak najgłębsze. E, tak?
Tak, tak. Bo, poza tym pracujesz wtedy ze swoim ciałem. W każdym razie, no.
No i też i też płynne rzeczy. Na, jak ludzie robią głodówkę i czasem, czasem oni mi powiedzieli, że o, ja tak, ja cierpię, ja to, co, co.
Głodówki. Tak, głowa mnie boli.
Bardzo ważne, że jak robicie głodówkę, że robicie codziennie lewatywa. Bo jak nie, jak, jak czyścicie, dwa razy dziennie możesz, bo, bo jak czyścicie i te toksyny zostaje w ciała, to jest ten ból.
Dwa razy dziennie nawet.
Także lewatywa ci pomoże czyścić i puścić wszystko.
Mhm. Z tym, co wypłukujecie, wyjdą też oczywiście dobre rzeczy, czyli acido, acidofilus taką przede wszystkim główną rzeczą, którą wypłukacie też, która, która nie powinna być wypłukiwana z jelita grubego, to będzie ten, te, te nasze przyjazne bakterie.
Mhm. Mhm, mhm.
Więc dobrze pomyśleć o tym, żeby sobie zrobić a, co drugi dzień, jeśli to robicie regularnie, intensywnie, co drugi dzień, a, tak zwaną retencyjną lewatywę, czyli wprowadzić z powrotem dobre rzeczy, a można wprowadzić a, można, można odrobinę kwaśnego mleka w, w wodzie, w szklance wody i wtedy o wiele mniej tej, tą, do tej torby się wlewa o wiele mniej.
Mhm. Mhm. Kwaśne mleko. Takie malutkie. Mhm.
Tylko tyle, żeby weszło tam nawet na sam koniec jelita grubego i, i już tego nie wypróżniać, iść z tym spać albo chodzić z tym. Da się. Da się z tym chodzić, te, wtedy te bakterie tam sobie dadzą radę.
Mhm. I co jeszcze?
Można też zioła, na przykład jeśli nie chcecie pić, są jakieś straszne, fatalne zioła albo lekarstwa naturalne, domowe preparacje, których nie chce wam się pić albo czasem nie możecie pić z powodu, z różnych powodów, żołądek albo przełyk, coś tu jest nie tak.
Aha, okej. Mhm.
Wprowadzacie to drugą stroną, bardzo pięknie się to absorbuje. Polecałbym wtedy to zrobić po głębokiej lewatywie, kiedy tam jest w miarę czysto.
Dokładnie po, także robisz głęb...
Tak, od razu robisz jedną i, i robisz retencyjną, kiedy wprowadzasz zioła i te zioła o wiele lepiej, o wiele efektowniej się wchłaniają przez, przez ściany jelita grubego.
Okej. Mhm. I też może chlorella byś mogła ten.
Chlorella jak najbardziej, spirulina, chlorella, chlorofil, nawet wyciśnięte soki z pokrzywy, z mniszka, wspaniale się absorbują drugą stroną.
Mhm. <gasps> Czuję teraz ten, tak.
A, i wręcz czujesz, i wręcz to można czuć. Ja robiłem e, z, z kurkumy takie lewatywy przez pewien czas, to w minutę czułem to w, w głowie i w krwiobiegu, że coś wspaniałego się dzieje.
Mhm. Też. Mhm.
A, i jeszcze jedną, jest, jest jeszcze wiele opcji, ale jedną tutaj myślę, że zmieścimy i powinniśmy o niej wspomnieć, to jest kaw-, kawowa lewatywa.
Tak. Ja robię, bo będziemy e, robić, robić odcinek o, o e, czyszczenie wątroba. I ja, puk- płukanie wątroba.
Płukanie wątroby, no.
I ja robię e, kawę lewatywa w połączeniu z tego, e, bo to ci, ci pomoże z e, wątroba, nie?
Wątrobowy, nasz protokół rozpisany wątrobowy ma w sobie, ma w sobie dwie lewatywy, a właściwie jedną dla wszystkich, a dla tych, którzy już, już są w dobrym miejscu i czyści i są świadomi tego, co robią i są i chcą być jeszcze czyści, bardziej czyści, mamy wtedy opcję z lewatywą kawową, która dodatkowo stymuluje wątrobę.
Mhm. Aha.
Jest, jest różnica. W dalszym ciągu używamy torbę lewatywową, wężyk, to jest ten sam koncept.
Mhm.
Różnica jest w tym, czym wypełniamy tą torbę i w jakiej pozycji u-, układamy ciało. Chcesz powiedzieć o tym?
Mhm. E, jak robisz kawę, ten kawa lewatywa, to warto, żeby, żeby robić i jak najmniej ruszyć.
Mhm.
Bo nie chcesz, że tej kawy chodzi e, głębsze w, w, w jelito gruba, to, to ważne, że nie, tylko w, e, w dół, tak? Jak się mówi?
Ostatni odcinek jelita grubego.
Ostatni odcinek, tak. I później możesz sobie położyć, e, na, bo ja, ja to robię, czy to dobre, czy nie?
No. Co?
Bo ja, poło, ja położę na, na plecak.
Na plecach, no bo to trzeba właśnie. Podstawowa różnica, że nie robicie tego, jak wam pokazywałem na, na czterech łapach, dlatego że w-, koncept tej lewatywy kawowej jest taki, żeby ona, ona nie jest po to, żeby płukała jelito grube.
Okej, dobrze. Aha.
Ona jest, y, jej koncept jest po to, żeby w-, z-, zastymulować wątrobę, czyli krwioobieg, mały krwioobieg między jelitem grubym i wątrobą.
Aha. Po co? Mhm.
Chodzi o to, żeby w tym e, krwiobiegu znalazła się potężna dawka kofeiny i substancji smolistych, e, trujących niestety dla naszego ciała, ale trzymamy je tylko w tym małym obiegu, dzięki temu, że jest to pięć, e, pół litra, czyli dwie już mamy różnice. Ilość tej kawy zaparzanej będzie e, pięćset mililitrów i to znaczy, że ona będzie tylko nam wypełniała ten ostatni odcinek i nie chcemy jej nigdzie indziej.
Nie. Okej.
I druga różnica to jest, jak się, jak się kładziemy, jak, jak, się sytu-, jak ciało usytuowimy. Pokażesz?
Na ciebie ja to w ten sposób kładziesz i sobie bardzo spokojnie położysz i ale właśnie, bo ja też cały dzień, cały czas się uczę od szef Irek i też jestem ciekawa, bo jak leżysz, to nie znaczy, że kawa chodzi trochę głębiej.
Mhm. Mm-mm.
Okej.
Większy, wiesz, każdy, każdy z tych jelit grubych jest pod innym kątem ułożony, także różni ludzie będą musieli trochę za, zaadoptować się do tego.
Aha.
Może trzeba będzie poduszkę podłożyć tutaj, ale w większości przypadków leżenie na plecach jest, jest bezpieczne, tak.
Także to jest okej. Bo chcesz być naj, naj, um, nie, nie możesz ru- się ruszyć, bo chcesz, że twoje ciało.
I też tak, czyli na, kładziemy się na plecy i nie ruszamy się.
Okej.
Wprowadzamy sobie wężyk tędy Wpuszczamy to pół litra kawy, ona nam, ona nam wypełnia ostatni odcinek jelita grubego i z tego jelita grubego ten, krwio, ten mały krwiobieg ją doprowadza do wątroby i wątroba już wie, co z tym robi. Czyli co z tym robi?
Czyścić?
Produkuje a, wszystko, co się da, szaleje i w ten sposób właśnie ją stymulujemy. Żółć i inne a, rzeczy.
Aha. Ale mam pytanie. Czy też warto, żeby to zrobić oprócz tej czyś- czyszczona wątroba? Bo, bo zawsze musisz robić to.
Tak, to jest inny system. Możesz zrobić, jak nie chcesz robić, dojdziemy do tego przy okazji płukania wątroby. Jak nie chcecie robić płukania wątroby, to możecie zrobić serię e, lewatyw kawowych.
Mhm. Kawy.
Wychodzą z wielkich problemów ludzie w ten sposób, samą lewatywą kawową. E, to mamy, to mamy zrobione.
Aha.
W każdym razie trzymamy tą, tą lewatywę kawową tam dziesięć do piętnastu minut, na przykład marskość wątroby, na przykład nowotwory wątroby.
Jaki, jakie choroby?
Wtedy, kiedy płukania wątroby nie możesz za bardzo zrobić, wtedy by było polecane stymulacja wątroby e, lewatywami kawowymi.
Aha. Kawy. Przepraszam, gadamy, bo to jest bardzo ciekawe dla mnie.
Gadamy, wszystko jest ciekawe, co, o czym my mówimy.
To co, co... No. O.
W każdym razie ostatnią rzecz, który, o której nie powiedzieliśmy, bardzo ważna, jest, jaka bardzo ważna jest, jak, jak nie wiecie co, jak nie wiecie jak, zawsze zapraszam na konsultację, bo to jest indywidualna sprawa.
Jest. O właśnie.
Możecie, możecie wy akurat, w waszym przypadku to ta, ta lewatywa kawowa może jeszcze nie być tak idealną sytuacją, może być lepsze, coś lepszego.
Mhm. No tak.
Także żeby to dowiedzieć się, co jest dla mnie najlepsze, musicie przyjść na konsultację.
Mhm. Mhm, mhm. Tak, bo wszystko to, to ważne, że, bo my proponujemy rzeczy, ale bardzo ważne, że wiesz dokładnie, co ty potrzebujesz, bo nawet, a nie wiem, czy widzieliście, ale robiliśmy sesję z Irkiem, on, on mi konsultacje robiliśmy i nawet ja, ile razy ja miałam konsultację, ja codziennie mam konsultację.
Konsultacje, konsultacja.
Irek, ja nie czuję, co mam robić. I ja miałam konsultację, siedziłam, następny dzień robiłam, co on powiedział, jestem w zupełnie innym miejscu. I ja jestem jego żona. Także to warto, żeby rozmawiać przez Skype, możesz rozmawiać przez...
Możemy zrobić konsultację przez Skype, jak jesteście gdzieś daleko, nawet w Europie, gdzieś w innych krajach, gdziekolwiek nie jesteście, jest opcja przez Skype, a jak, a jak możecie przyjechać do nas, to my jesteśmy w Polsce w różnych miejscach, jeździmy, można się ze mną spotkać nawet w, w parku i zrobić konsultację.
Tak. No, albo chodź do nas, mamy ogrodzie, słońca. To ważne, warto.
Ale wiesz, co teraz mi się przypomniało? Jeszcze jedna rzecz. Jak tą kawę zaparzyć, żeby była odpowiednia do, do, do tej... Chcesz powiedzieć o tym?
Ale chyba nie mamy czasu. Okej, szybko, bo, bo mamy dużo rzeczy, musimy jeszcze...
Gadaj.
Okej.
Eko.
Eko, kawę musi być eko.
Zmielona
Zmielona, <laughs> także ty mówisz i ja, ja powtarzam, dobrze, i gotowana przez, nie wiem, pół, pół godziny?
i gotowana. pięć, pięć do dziesięciu minut wystarczy.
O, widzisz, ja, ja trochę dłużej.
Nie szkodzi. Im, im mocniejsza, tym lepsza.
Tak, ja lubię mocne.
To nie jest kawa, którą będziecie pili, także może być przesadnie e, gęsta i mocna.
Mhm, mhm.
To jest kawa, która ma wysłać sygnał z jelita grubego do wątroby.
I później chcesz to, ty, czyli to jest czyste kawy, bez ziarna, tak, tak?
I później odcedzamy, a właściwie nie, czekamy, aż ona osiądzie i zlewamy, tak żeby ta, ten, ten płyn, który wchodzi do jelita grubego, żeby był czysty, klarowny.
Tak. Czyste. Tak, tak, tak. I to chyba tyle.
I żeby wyglądać później tak jak Dawina, żeby czuć się młodszym, lepszym i żeby dziecko się lepiej czuło, chociaż
Grube dziecko! I ważne, ważne, że jak chodzi o takie rzeczy, możesz robić, jak jesteś w ciąży, ale lepiej, lepiej daj ci spokój.
spokojnie.
Spokój, jak jesteś w ciąży. Wcześniej bardzo polecam, warto, żeby robić każdą rzecz, lew, lewy, lewatywa, wszystko.
Lewatywę, chociaż tuż przed porodem lewatywa.
O, tak, lewatywa to jak najbardziej.
Kiedyś to był standard, przed, przed porodem lewatywa.
Mhm, mhm, mhm. Ja będę to zrobić. Ja robiłam ostatni, ostatni czas, bo czasem to, bo nie chcesz pchać dziecko, bo czujesz, <laughs> no tak.
Bo jest tam dużo rzeczy w małym miejscu i się robi duże ciśnienie i każdy, każdy taki e, sześcienny centymetr jest ważny, także lewatywę, wypłukać się, wyczyścić się tuż przed porodem będzie o wiele łatwiejszy, będzie o wiele przy, e, przyjemniejszy.
Tak. Urodzić, tak. Ale gadaliśmy dzisiaj, ale macie informacje. Bardzo dobrze. Zapraszamy na konsultacje, zapraszamy na stronę internetową w w w kropka szef irek kropka p l i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Cześć!